A zejdźmy jeszcze raz. Nowy świat. <clears throat> Polana gromu? Nie, nie. Damy coś <clears throat> swojego. Nazwijmy go... Ten świat. O. Piękna przygoda. O. Teraz jest lepiej. Sorry, ale nie chcę co wyłączyłem film. Nagrywanie, dobra. Piękna przygoda. Tryb przetrwania. A ziarno weźmiemy to. Jest nowy świat. Zobaczymy, gdzie nas wywali. Hmm. <laughs> Chwilę trzeba czekać. Zanim ten. Okej, <laughs> jesteśmy w świecie. Tak wygląda świat TerraCrafta. Tam są góry, czyli kamienia nie muszę szukać. Tu jest dużo trawy, duża polana. Okej. Okay. Pierwsze co, to musimy przetrwać noc. Czyli musimy zdobyć, musimy zdobyć narzędzia i wiele, wiele innych rzeczy. Czyli bierzemy brzozę. <laughs> Drwa też nam nie brakuje. <laughs> W międzyczasie będziemy robili ten. Hop. <clears throat> Dobra, jest to ten dobrze, ten. Będziemy mieli <clears throat> zadania do wykonania. Za chwilę wykonamy pierwsze zadanie. Hop. Wiem, to parę byłoby szybciej, ale za tym już ręką ten. To i się nie będę kurde tym patyczkował. Chłopie, nie ma co. Okej, dobra. Takie nie ma sprawy, to się ten.
Zrobić w ten sposób. Dobra, mamy sadzonkę. E, e, czy, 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 czy ja naprawdę byłem przy wiosce i jej nie widziałem? I jak to się stało? E, to ja nie wiem, ale domu nie będę musiał sobie budować. Zrobię sobie własny. Dobra, <laughs> później sprawdzimy, czy, czym oni handlują. E, witam, panie Golemie. To Krzysiek, proszę pana. Krzysiek. Wejdźmy do pierwszej, do pierwszej chałupy. <laughs> Dobra, zobacz drzewo. Za chwilę to zrobimy. Z tego, tylko ja ten zwalę tą ziemię. Hop. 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 I zrobimy podłogę. Okej, mam słabą baterię. I będę musiał kończyć. Dobra. <clears throat> To ja będę musiał kończyć powoli, mam słabą baterię. Sorki. To dzisiaj będzie wyjątkowo przez to krótki odcinek. Zapraszam do drugiej części. Oczywiście zostawcie łapki w górę. dwadzieścia pięć tysięcy łapek jest miło, żeby było. Oglądajcie, subskrybujcie i polecajcie innym ten film. Im więcej nas, tym lepiej. Trzymajcie się cieplutko i ajoska.